Gdzie ty jesteś, jesieni? Tu jestem, mówi. W suchych liściach lecących z szelestem, w barwnych liściach czerwonych i złotych, co nad ziemią się kładą pokotem. Kochani, mam nadzieję, że ten wierszyk bardzo Wam się podobał. Mi od razu zrobiło się tak miło i przyjemnie, kiedy go przeczytałam i postanowiłam dodać go w tym filmie. Otóż mam ochotę już na jesień, jestem typową jesieniarą, więc pomyślałam, że możemy zrobić bardzo fajne D I Y dekoracje do domu. Co Wy na to? Kochani, nasz projekt zrobimy z modeliny. Ja akurat to mam z Action. Do tego potrzebujemy niedużo rzeczy, bo po prostu woda, pędzelek, em, może jakiś wałek albo butelkę, jak macie, obojętnie. Mm, będziemy robić takie fajne trzy duszki, które widziałam na Pinterestie i bardzo mi się spodobały, więc dlatego też trzy kieliszki. Zaraz zobaczycie dokładnie, jak to robię. Tutaj pędzelek właśnie, żeby troszeczkę tą modelinę namoczyć, bo ona jest dość sucha. Także patrzcie uważnie i róbcie ten projekt ze mną.
Kochani, tak jak widzicie, to nic trudnego, ważne, żeby po prostu dobrze tą modelinę spłaszczyć, e, i potem można robić piękne, różne rzeczy. Em, możecie pomalować te duszki, jak już wyschną po dwudziestu czterech godzinach, w różne kolory, czy w kwiatki, czy po prostu na biało. Mnie bardzo się ten szary kolor podoba, więc takie zostawiłam. Na koniec, jeżeli nie stoją Wam dobrze prosto, możecie zawsze przypiłować pilniczkiem do paznokci. Dla mnie one są wspaniałe. Bardzo dużo tej modeliny mi zostało, także stwierdziłam, że zrobię sobie taką miseczkę, a dokładnie na takie kamyki i muszelki, które zbieram z plaż, y, z różnych miejsc. Y, także jak widzicie, możecie też tutaj się bawić tą fakturą. Możecie zrobić szlaczki wykałaczką, no naprawdę wszystkie ruchy są tutaj dozwolone. Ja bardziej pobawiłam się w te różne takie ostre kąty. Jesteśmy w prowincji Gelderland, w Parku Narodowym Hoge Veluwe. Jestem tutaj po raz pierwszy i naprawdę bardzo mi się podobało. Ma ponad pięć tysięcy hektarów, piękne wrzosowiska i piękny las. Naprawdę ten czas był bardzo miło spędzony.
Kochani, jak to na jesieniarę przystało, przy trzydziestu stopniach nie mogę się powstrzymać i w trakcie sierpnia po prostu reorganizuję moją biblioteczkę na jesieniarską. <laughs> Także będzie dużo teraz dekoracji, dużo książek, em, właśnie o takiej około tematyce kryminały, horrory, thrillery, fantastyka. To jest coś naprawdę dla mnie w jesień. Także zapraszam Was do patrzenia, co tam na te półki kładę, jakie dekoracje, em, zakupiłam. Em, jak możecie zauważyć, po tym filmie mamy taką, e, bardzo fajną dekorację dyni, e, w której włączyłam lampkę. Niestety, jak to shame czy temu, po prostu zaczęło strasznie śmierdzieć plastikiem i jak najszybciej ją zgasiłam, bo okazało się, że od środka po prostu zaczyna się palić. Także kochani, to jest przestroga dla Was, uważajcie.
Dajcie znać, jak Wam się podoba moja biblioteczka. Ja bardzo jestem zadowolona z tego, jak wygląda. Oczywiście musiałam tu pokazać e, chłopów, jeżeli to dobrze mówię. Po prostu uwielbiam te piosenki z tego filmu i stwierdziłam, że muszę sobie ją kupić, także wygląda pięknie na tej półce.
Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji i komentarzu na dole z tym, co będziecie czytać albo co będziecie robić w tą jesień i jeszcze nie jesień. <laughs> Cześć!